Nadania stadionowi miejskiemu w Oleśnicy położonemu przy ulicy Brzozowej pięć imienia Mirosława Mularczyka. Po analizie treści pisma w załączeniu przekazuję petycję do rozpatrzenia przez Komisję Skarg, Wniosków i Petycji zgodnie z procedurą. No, to będziemy musieli to poczytać. Bardzo proszę. Pani Mariola Lubusi przedstawi nam tą petycję.
Oleśnica, pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego, Rada Miasta Oleśnicy na podstawie ustawy z dnia jedenastego lipca dwa tysiące czternastego o petycjach w imieniu e, niżej podpisanych osób e, wnosimy e, w interesie publicznym petycję w sprawie nadania stadionowi miejskiemu w Oleśnicy położonemu przy ulicy Brzozowej pięć imienia Mirosława Mularczyka. Uzasadnienie. Mirosław Mular-, Mularczyk był w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden uczniem Szkoły Podstawowej numer jeden w Oleśnicy. Po jej ukończeniu uczęszczał do Technikum Mechanicznego w Zespole Szkół Zawodowych w Oleśnicy. Maturę zdał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Po niej rozpoczął pracę zawodową w A I D-zie Oleśnica i równocześnie podjął studia na Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. Absolwentem A W F u został w dwa tysiące pierwszym roku. Jako magister wychowania fizycznego rozpoczął pracę w gimnazjum numer jeden, obecnie Szkoła Podstawowa numer jeden imienia Książąt Oleśnickich w Oleśnicy. Ze swoich zadań zawodowych wywiązywał się perfekcyjnie, zawsze chciał pomóc, był wspaniałym wychowawcą, czułym ojcem dla swoich uczniów, powiedziała Maria Kaczmarek, dyrektor S P jeden. Pracował, e, też w Centrum Kształcenia i Wychowania O H P w Oleśnicy. Gdyby mury zamku mogły mówić, powiedziałby, powiedziałyby o lekcji cierpliwości, przebaczania, wytrwałości, miłości. Tak pracę Mularczyka w C K I W oceniła Wioleta Leśniowska, wicedyrektor C K I W i O H P. Za szczególne zasługi dla oświaty i wychowania otrzymał medal Komisji Edukacji Narodowej nadany przez Ministra Edukacji Narodowej oraz brązowy medal za długoletnią służbę nadany przez prezydenta R P. Mirosław Mularczyk bardzo aktywnie angażował się w życie społeczne Oleśnicy. Wspomagał takie inicjatywy jak Pociąg Repatriantów i Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Działał w Oleśnickim Stowarzyszeniu Miłośników Techniki Olsenium. E, grochówka, którą nalewał z kotła na, wielki, na wielu miejskich imprezach, przeszła już do legendy.
Ze stadionem miejskim przy ulicy Brzozowej pięć jest związana niemal, yy, związana niemal cała jego piłkarska kariera, która trwa aż, aż trzydzieści dwa lata. Mirosław Mularczyk został zawodnikiem Kolejowego Klubu Sportowego Pogoń Oleśnica w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Zaczynał jako trampkarz młodszy, a jego pierwszym trenerem był Czesław Szczepaniak. W klubie przeszedł wszelkie szczeble piłkarskiej e, kari-, e, hierarchii. Grał w trampkarzach starszych, juniorach młodszych, juniorach starszych. W każdej grupie wiekowej był wyróżniającym się zawodnikiem. W drużynie seniorów zadebiutował już w wieku szesnastu lat w zespole prowadzonym przez Stanisława Szałajkę. Najpierw w K K S, a potem w Miejskim Klubie Sportowym Pogoń Oleśnica grał do dwa tysiące trzynastego roku z półroczną przerwą na występy w Garinie Królewska Wola. Pod koniec kariery zagrał dwa sezony w Zewce Kobyla Góra, e, aby wrócić na stadion przy Brzozowej i zaliczyć półtora roku gry w Olimpia Oleśnica. Od trampkarza do seniora był zawodnikiem Pogoni. W każdej drużynie, w której grał, zawsze był podstawowym zawodnikiem. Cechowały go skromność, ambicja i duże zaangażowanie w to, co robił. Już w wieku szesnastu lat reprezentował Pogoń w drugiej lidze. Był podstawowym zawodnikiem drużyny. W wieku juniora miał propozycję grania w pierwszej lidze, ówczesnej Ekstraklasie. Odrzucił ją, bo uważał, że jego miejsce jest w Pogoni, powiedział Tadeusz Salik, wieloletni prezes Pogoni Oleśnica, były wieloletni radny Rady Miasta Oleśnicy. Zawsze był zaangażowany w to, co robi, całkowicie i do końca. Na boisku nie odstawiał, yy, odstawiał i nogi, i głowy, a w sercu miał e, zawsze naszą Pogoń. Był jej wierny na zawsze, powiedział Mirosław Pałka, były radny Rady Miasta Oleśnicy, wieloletni działacz Pogoni Oleśnica. Mógł grać w wyższych ligach. Zabiegał o niego Miedź Legnica, ale Mirek powiedział jasno: nie, moim klubem jest Pogoń Oleśnica, mówi Zenon Olewiński, wieloletni kierownik Pogoni Oleśnica. Był wspaniałym człowiekiem, ojcem, nauczycielem, trenerem, sportowcem, otwartym na ludzi, pomocnym, szczerym, jedynym w swoim rodzaju, powiedział Tomasz Idziorek, wieloletni bramkarz Pogoni Oleśnica. Mirek to człowiek skała, twardziel jakich mało. Prowadził zawsze sportowy tryb życia, był bardzo koleżeński, miły, pomocny. Zawsze miał wielkie zamiłowanie do sportu, a swoją wiedzę w tej dziedzinie chętnie przekazywał młodym ludziom. Robił to z pasją. Mirek we wszystko, co robił, wkładał swoje serce. Ocenia Adam Maciejewski, kolega z boiska. Wieloletni piłkarz Pogoni Oleśnica, obecnie szkoleniowiec zespołu dziewcząt Pogoni Oleśnica.
Mirosław Mularczyk jest ikoną Pogoni Oleśnica, symbolem stadionu przy ulicy Brzozowej. Zwracamy uwagę na trzy fakty. Pierwszy. Proponowany przez nas patron stadionu jest łącznikiem pomiędzy Kolejowym Klubem Sportowym a M K S-em Pogoń Oleśnica. Mularczyk rozpoczynał karierę jeszcze w K K S-ie, najstarszym klubie na Dolnym Śląsku, a kontynuował ją w Miejskim Klubie Sportowym. Łączy więc historię ze współczesnością klubu, którego dowodem jest od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku stadion na Brzozowej. Dwa. Z nazwiskiem Mularczyka związane są największe historyczne sukcesy Pogoni Oleśnica. W sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery klub po raz pierwszy i ostatni w historii wywalczył awans do drugiej ligi piłkarskiej. Był to wówczas drugi najwyższy szczebel rozgryw-, rozgrywkowy w Polsce. Na stadion przy Brzozowej przyjeżdżały tak znane polskie kluby jak Wisła Kraków, Legia Gdańsk, Śląsk Wrocław, Arka Gdynia, Zawiszy Bydg-, Zawisza Bydgoszcz, Polonia Bytom, Bałtyk Gdynia. W sezonie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć Pogoń Oleśnica dotarła do półfinału Pucharu Polski i była o krok od sensacyjnego awansu do europejskich pucharów. Na wypełnionym po brzegi stadionie przy Brzozowej Pogoń pokonała w kolejnych rundach między innymi Śląsk Wrocław, Ślężę Wrocław, Olimpię Poznań, Lecha Poznań i Górnika Zabrze. O Pogoni i Oleśnicy pisały wtedy wszystkie ogólnopolskie media. Była to niepowtarzalna promocja naszego miasta. Mirosław Mularczyk był podstawowym zawodnikiem drużyny, która odnosiła te sukcesy. Grał we wszystkich meczach Pucharu Polski. Przez wiele sezonów był też filarem Pogoni występującej w trzeciej lidze piłkarskiej. Po trzecie, Mirosław Mularczyk był zawodnikiem grającym twardo, ale zawsze w duchu fair play. Nigdy nie musieliśmy się wstydzić za jego postawę na boisku i poza nim. Był wzorem dla młodszych zawodników. Przez wiele sezonów powierzono mu opaskę kapitańską. Kibice nazywali go profesor Miro. Uznając jego sportową klasę, doceniając charyzmę i wielką osobowość, a także ogromną skromność, która cechowała go przez całe życie. Wszystko, co sprawia, że właśnie Mirosław Mularczyk jest człowiekiem godnym tego, aby stadion miejski przy ulicy Brzozowej pięć nosił jego imię, będzie pozytywnym wzorem dla kolejnych pokoleń zawodników, którzy będą rozwijali swoje sportowe talenty w tym miejscu. Dla nas Oleśniczan Mirosław jest kimś wielkim, powiedział ksiądz Wojciech Jednoróg podczas uroczystości pogrzebowych. Miro jest naszym lokalnym bohaterem, pisali oleśniczanie po jego przedwczesnej śmierci. Liczymy, że Rada Miasta Oleśnicy i burmistrz Oleśnicy podzielają tę opinię i wyrażą zgodę na nazwanie stadionu imieniem przedwcześnie zmarłego, wybitnego oleśnickiego sportowca.
Tak, ja dzwonię za chwileczkę.